Witam, jestem M S Grzesiu siedem, a to jest, jakby mówiąc, game...
R J P L.
No, też jest Rejos kropka p l ze mną. I to jest jakby gameplay z gry Battlefield y, Play for Free.
Ale nam to wyszło. Grzesiu! Jestem na tym! Grzesiek, przejmuję flagę.
No.
Na D jestem. Przejmuję flagę.
No, oni właśnie prze-, przejęli.
Przejąłem.
Chyba na B jesteś, a nie na D.
A na B, no na B jest. Dobra, sorry. Jest czterech kontra czterech.
Lecę do ciebie, gdzie jesteś?
W takich schodach na B, jestem na B.
Lecę.
Widzę cię.
Nie wychylaj się.
O fuck, za wami są.
Wiem, wiem, miną kogoś zestrzeliłem. Zaraz jak mi wyjdzie ze schodów, no to ja go ze-, zestrzelę, zdejmę go.
O, jesteś, Grzesiu, tutaj. O wow! Jaki nobek, on bez... Ale mnie wybił. Szybko idźcie tam, bo on przejmie flagę. On przejął.
Coś mi zlagowało i nie mogłem go trafić.
Dobra, może być. Nagrywa to.
No. Przejmujesz D?
No.
Kurde, zdjął mnie. Nie umiałem trafić z pistolecika, bo miałem laga. Wow, jedenaście F P S-ów, dwanaście. Lecę już. Podłożę Claymora na, na D. Wiesz, że jak podejdą, to bum. Będę musiał sobie tak ulepszyć te Claymory, bo mam na razie słabe. Claymore podłożony... Aj, trochę za daleko. Ale może być.
Biegnę, biegnę na C.
O, dobra, razem przejmiemy C.
Ja już jestem na C.
Jesteś już na C. Ej, nie bądź taki szybki.
Mam.
Skąd, skąd, skąd? Stamtąd. Trochę mi laguje przez frapsa, nie wiem, czy mi będzie dobrze celować, tak?
A masz straszne... O!
Się widzę cię gdzieś. Gdzieś tam, gdzie stoisz, bardziej
Łol. Myśl, myślałem, że tak, przyda się.
Chcesz apteczkę?
Z- zdjął mnie. Szkoda, że nie masz tych, co... O, dostaję, dostałem punkty za to, że go zdjąłeś. Za tego. A, asystę. Lecę już do ciebie, bo ty sam nie przetrwasz. Chyba cię już zabili, co nie?
Nie.
No, myślałem. Rzucę kuleczkę. Aha, ta kuleczka jest po to, żeby widzieć wrogów.
Tutaj znowu przejęli.
Wrogów na radarze, żeby widzieć.
Idziesz, chodź. Idziemy na C?
Nie, ja idę przejąć C właśnie.
Właśnie mówię. Tutaj jest jeden.
Zdejmij go, bo ja nie mogę. Dobrze. Mnie dednął, ale spoko.
Strzeliłem mu pół magazynka, mu strzeliłem, żeby go zabić.
<laughs> Ty to, ty to masz dobrą broń. Bo ty możesz szybko strzelać i możesz leczyć. Za niedługo. Jak będziesz miał, musisz mieć chociaż jeden level.
Mam teraz fazę. Mamy dwie. Chodź teraz na B, co?
Mamy słaby skład.
Bo ja nie mogę.
Wow, ale mi...
Strzeli... Tuż nad głową mi strzelili. Bo widać było takie wiązkę było widać. Tam mają snajpera.
Ja też. Stój, ja się tym zajmę. Gdzie jest ten snajper? Nie widzę tego snajpera. Ej, weź, ej, weź, weź daj, żeby strzelił w ciebie.
Kurde, mam...
Idzie na C, idzie na C, chodź, na C idzie.
Ej, masz może magazynek? Znaczy, no, ammo. Bo ja nie mam już naboi, kończy mi się.
Nie, nie mam. Ja mam tylko kuleczkę, claymory i nic więcej. No kurde, dzwonią mi w trakcie nagrywania. Trudno. Polski assassin, ty, no patrz.
Co?
Polski assassin przyszedł do nas na serwer.
No widzę właśnie. To jest w przeciwnej drużynie.
Ty, no lol. Wow, trafił mnie ktoś. Dasz apteczkę, please? Jestem za tobą.
Kurde, czwórka. Rzuciłem. Rzuciłem ją.
Daj jeszcze jedną.
Oni wygrywają.
Już. Czekaj, bo assassin to bardzo dobry snajper.
I koniec amunicji.
Headshot. Chyba będziecie to widzieć na filmiku, jaki headshot. No dzwonią do mnie, trudno, nie mogę odebrać. Powiedz, że nagrywamy, żeby nie dzwonili. Ale co za zbieg okoliczności. Przyszedł assassin. I już poszedł. No. Kurde, nie trafiłem. Oj, miałem laga, sorry.
Please, give me a...
Wie, wiesz co? Wiesz co? Naciśnij Q i, i weź need ammo. Wi- I zakrzyczy. Weź, naciśnij Q i need ammo weź.
Nie widzę.
Powiedz, że nagrywamy. Dobra. Jak coś, to Rejosa chyba będzie bardzo słabo słychać. Bo nie mam takich dobrych ustawień jak on. Ale pff, mam nadzieję, że będzie go słychać.
To...
Powiedz, że się nie da odebrać w trakcie roz, rozgrywki.
Q i co?
E, kto mnie zdjął? Nawet nie wiedziałem kiedy. Wow. Dobra, my przegramy już. Ej, przecież... Przecież jego nie ma w przeciwnej drużynie, ja go nie widzę w Rosji. L- lol. Widzisz go? Wiem, gdzie mam kampę. Ups, kurde.
Tam koniec.
M- mu- musimy...
Jeden punkt.
<laughs> Musimy się wziąć trochę. I pozdobywać te flagi. Mam nadzieję, że nie będzie następnej rundy. Jest.
Gdzie jesteś, Grzesiu?
Lecę przejmować.
A, a.
No nie, a ja lecę już na B. Jestem za tobą. Poczekaj.
O,
I patrz to. O. Pięknie, mina.
Muszę sobie tak ulepszać miny. Bo ja mam na razie tylko jedną mogę mieć, a ja chcę mieć pięć. Ile czasu już nagrywamy?
Nie mam pojęcia.
Może przy następnym odcinku włączymy stopera. Możesz, będziesz mógł włączyć?
Jesteśmy Rosjanie, nie?
Chyba. Yy, tak, tak, tak. Rusja. I am Russia. Haha. Dobrze, że jesteśmy chociaż razem.
Racja.
Tak to byśmy się musieli pozabijać. Ja nie wiem, co się dzieje za... Kurde, zrąbane dymy. Może tu pójdę. Oj, ktoś tam jest. Nie, nie, wi- nie widać go. Więc w niego nie trafię. Może przez krzaki trafię sub zero.
Ja zaraz wrócę. Muszę na chwilę wyjść z serwera. Bo zmienię klasę, ale zaraz wrócę na serwer.
Mm, dobra, spoko. Ma, nie mam limitu, więc możemy nagrywać. Będziecie pewnie widzieć na filmiku, jak mi przeszkadza ten dym. I to naprawdę. Próbuję trafić przez ten dym, ale to nic nie da. Uuu. Chyba banie mi trafił. Nie zdążyłem się schylić. O. <laughs> Nie zdążyłem się schylić i mi banie trafił. Ja, ja tam do nich polecę, poczekaj. Podłożę minę na B. Dobra, i lecę. Pistolecik do ręki. I lecimy.
Nowa runda.
Nie, nie nowa runda.
Ach, zamiast trzy nacisnąć, to nacisnąłem dwa.
Aha.
Przejmujemy C.
Przyjmujcie, ja zaraz do was dołączę. A jakie są jeszcze mody gry? Assault? Assault? I co jeszcze?
E, e, re, e, inżynier jest, snajper i medyk.
A nie, to są klasy. Mi chodzi o mody.
Mody?
Jest Game Mode Assault.
Tylko jest jeden game mod. No salut.
Nie, to a to chyba taki dodatek, nie?
Idę na D przejąć. Jesteś z nami? O nie, no, nie, nie jesteś z nami. Fuck.
Haha, fajnie. Lepsza zabawa. Musimy przyjąć D. Wow, masz szczęście, że, że cię nie spotkamy, inaczej byś dedł teraz. Gdzie ja jestem teraz, Grzesiu? Tam, gdzie, tam, gdzie myśmy razem byli.
Kurde, nie umiem go trafić z noża. Aj, trafił mnie. Nie obróciłem się, trafił mnie z noża. Pewnie widzieliście to starcie na noże.
Może, bo cię widzę.
<laughs> Widzisz mnie? Gdzie? Gdzie jestem?
Teraz już cię nie widzę, nie wiem, gdzie jesteś. O, błagam! Medyk mnie jakiś zabił. Ja nie mogę, to zespawniowałem się koło medyka, a teraz go nie widzę.
Gdzie jesteś? Mam oko jakby na D. Wow, kto i gdzie? Wow, nie wiedziałem, że mnie tu zobaczą. Ale dobra. Myślę, że się już zbliżamy do dziesięciu piętnastu minut. Niedługo będę musiał kończyć. No, na koniec rundy skończę. O! Leciałem się nie patrząc na D. I na nikogo. Myślę, że cię będzie słychać bardzo dobrze.
Nie?
No. Oby.
C.
Oby.
Wiedziałem, że przejmujecie C.
Skąd?
Kurde, lag. Bym go zabił. Ale i tak wygrywamy, to spoko, spoko jest. U S A przegrywa, Rosja wygrywa. Ha, ha, ha. Ile zadałem obrażeń, ale słabo mi idzie dzisiaj. To już Rejos zadał.
Zostały jeszcze dwa, zostały jeszcze dwa ostatnie magazynki.
Te? A ja to mam spoko z amunicją. Szkoda, że się tutaj na ten dźwig nie da wejść. O, a nie to. A gdzie ja to?
Idziemy na A. D będziemy mieli już chyba trzy. Mamy już trzy T. Kurde, D przejmujecie. A myśmy wam wzięli A. Teraz idziemy na B. Chyba.
Na B idziecie, powiadacie? Jak idziecie na B, to może was zdejmę. Oj, do, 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 do.
Aha, dam headshota.
Dos- dostałem od jakiegoś snajpera.
Aha.
Kurde. Ja się naci-, naci-, naciskałem R.
Nowak snajper. Nowak snajper.
Nacis-, nie, naciskałem R, a byłem koło niego, mogłem go z noża. Naciskałem R zamiast trzy. Fuck.
Dlaczego? Aha. Teraz trzy.
Oj, ale to zmaściłem, naprawdę.
Wszystko zmaścisz.
Może nie wszystko. Ale jedna bańka była, będziecie to widzieć na filmie. Może dwie, nie wiem. Trudno jest tu, nie, trudno się tu strzela banie, bo się nie da ustabilizować celownika.
Nie.
Dobra, lecę. Kurde, zdjął mnie. dwadzieścia sześć H P.
Ja mam pięć H P.
Te? Fajnie. Czemu nie używasz apteczki? Aha.
Kurczę. Jaki noc?
Jest, zdjąłem jednego.
Ja nie mogę.
Trzy H P to mnie dojedzie.
O kurde, dwóch snajperów na jednego, no. No, fajnie. Ja sobie będę kupował Battlefundsy i sobie kupię M dziewięćdziesiąt pięć, bo to pro broń jest. Niestety będzie trzeba wyż-, wydać prawdziwą kasę, ale się będzie opłacać.
Ja lecę na D.
Ta, fajnie. A ja na...
Będę tam mamy medyka w drużynie. My nawet medyka nie mamy w drużynie. Ja nie mogę.
My mamy? My mamy trzech.
Bo ja jestem Aswaltem i będę nim grał zawsze. Będzie fajny broń, będzie dobry. Ja mam amunicję.
Kurde, nie trafiłem, bo się nie da ustawić.
Znaczy krzyczę, potrzebuję medyka, a nie mamy medyka nawet w drużynie.
Pewnie będziecie to widzieć, jak lamię. No, kurde.
Ja nie mogę, co to było?
Jest! Headshot!
To, że mnie depnął.
Oj, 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 oj. To było.
Ej, jak się chodziło, żeby tak wolno chodzić, żeby tak po cichu jakby?
Jest. Dobrze. Nie da się po cichu chodzić.
Tak powoli.
Nie zdążyłem go z noża, no musieliście to widzieć. Wow, tysiąc obrażeń równa się tysiąc P D. Za niedługo filmik dobiegnie końca. Będziemy musieli się żegnać. Oj, nie widziałem. A, no tak, widziałem, na radarze był. My jesteśmy ra- Nie, my nie jesteśmy razem. Mamy trzech medyków, a nikt nas nie leczy.
A my zaś nie mamy medyka. Nas tylko
O kurde, mamy tylko punkt C.
nie na długo. Kurde, Anal wam zabieracie, a ja nie sobie na C zabierać.
Ha, to ja zabrałem A. H, H, H.
Ja nie mogę. Zaskoczył nas. Ma jakąś dobrą broń. N dwa cztery dziewięć.
M dwieście czterdzieści dziewięć jak coś, a nie M dwa cztery dziewięć.
N dwa cztery dziewięć. N dwa, M dwieście czterdzieści dziewięć. Kurczę. Fuck. Znowu mnie wybił. Cały czas on.
Teraz sobie
Ach, on tu jest. Z noża, kurde, widzieliście? Naraz z noża ma.
Zabiłeś kogoś? Czy ciebie zabił?
Ta, dwie osoby. My się będziemy żegnać.
Nara.
Narka.